Dzień dobry Państwu, witam w kolejnym odcinku programu Po godzinach konie. Dzisiaj porozmawiamy o bardzo ważnej rzeczy, o zdrowiu zawodników. Ze mną dzisiaj w studiu jest dla mnie wyjątkowy gość, a dlaczego wyjątkowy, to na pewno jeszcze do tego dojdziemy, ale przede wszystkim jest to pan Jakub Jabłoński, ortopeda sportowy. Dzień dobry.
Dzień dobry, witaj. Dziękuję za zaproszenie.
Bardzo się cieszę, że jesteś ze mną. Dlaczego powiedziałam wyjątkowy? Bo sama y, wiem, co to znaczy dobry ortopeda, ale porozmawiamy o zdrowiu zawodników y, i chciałabym cię przede wszystkim zapytać, y, jak bardzo ono jest nadwyrężane i jak bardzo ono jest istotne dla wyników sportowych.
Generalnie każdy człowiek jest przygotowany do tego niekoniecznie, żeby jeździć konno, ale żeby przede wszystkim chodzić, biegać i uciekać, bo jakby ta nasze, nasza geneza idzie stąd, że żeby przetrwać, musieliśmy uciekać. Konie pewnie były narzędziem do tego kiedyś, do tego, żeby uciekać szybciej i żeby nie zużywać tyle energii. Natomiast nasza postawa i nasze ciało jest przygotowane do tego, żeby jednak poruszać się na nogach, chodzić, biegać yy, i stać przede wszystkim, a nie siedzieć. Więc tak naprawdę to, co robimy w życiu codziennym, czyli siedząc przy biurku, a jeżeli ktoś jeździ konno, no to jeszcze nadwyręża ten, ten organizm troszkę bardziej, więc ten nasz organizm nie do końca tą postawę w trakcie jazdy konnej lubi i nie do końca jest do niej przygotowany. Natomiast rzeczywiście samo to, sam ten otoczka tego, co, co robi się i dlaczego się jeździ konno, no to jest przede wszystkim hobby, sport i to, co ma dawać frajdę. Natomiast z punktu widzenia tego, jak jesteśmy zbudowani, może niekoniecznie jest to idealna pozycja. Natomiast można, o czym pewnie zaraz porozmawiamy, przygotować się do tego lepiej, żeby unikać tego niekorzystnego ruchu, który w trakcie jazdy jest wykonywany.
No właśnie, powiedziałeś dokładnie o przygotowaniu. Myślę, że wiele rzeczy, patrząc na to holistycznie, przygotowując się nie tylko do treningów na parkurze, w stajni, ale poza nią, może spowodować uniknięcie wielu sytuacji.
Absolutnie tak. Jakby szerokie rozumienie przygotowania sportowego, czy sportowego zawodowego, czy sportowego amatorskiego, albo w ogóle sportowego jako hobby, kluczem w tej chwili, w tym najnowocześniejszym podejściu takim dwudziestego pierwszego wieku jest przygotowanie fizyczne. Bo gdybyśmy popatrzyli na takiego typowego sportowca, choćby kogoś, kto jeździ w Formule pierwszej, no wydaje się, no jeździ samochodem, siła bierze się z samochodu i człowiek nie musi się przygotowywać do tego, oprócz tego, żeby ćwiczyć jazdę, czy to będzie koń, czy to będzie samochód, no to właściwie fizyczność nie ma to żadnego znaczenia. Guzik, prawda.
Człowiek, żeby wytrzymać tak duże przeciążenia, czy to będzie jazda na koniu, czy to będzie jazda w samochodzie, musi wygenerować w swoim korpusie pewną siłę, która wytrzyma te wszystkie przeciążenia, które generuje, powiedzmy, ten pojazd, koń, na którym jedziemy. W związku z tym zbudowane silnych pleców, silnego brzucha. Przy, przy okazji jazdy konnej, no wiadomo, że tutaj bardzo pracują mięśnie wewnętrzne, łód, tak zwane przywodziciele. Więc tego przygotowania fizycznego do tego, żeby ten sport uprawiać efektywnie i efektownie, bardzo dużo trzeba włożyć siły poza samą specjalizacją sportową do tego, żeby zrobić to dobrze, zdrowo, no i jeszcze z wynikami, jak komuś zależy na tym.
A od kiedy trzeba zacząć takie przygotowanie?
To, nad czym teraz bardzo dużo debatujemy w trakcie tych naszych rozmów wewnętrznych w środowisku, to jest to, żebyśmy wychowywali nie sportowców, ale atletów. Czyli chcielibyśmy, żeby te dzieciaki za małego niekoniecznie przygotowywały się do tego tutaj na przykład, żeby zrobić wielką karierę w jeździectwie, czyli nie o samą jazdę konną chodzi, tylko żeby wychować kogoś, kto jest atletycznie zbudowany i przygotowany do tego, żeby uprawiać niemalże każdą dyscyplinę sportu. Natomiast nie zawsze niestety jest to preferowane przez te środowiska, które bardzo wąsko patrzą. Czyli jeżeli jesteśmy wychowani w rodzinie, która na koniach, że tak powiem, spędza niemalże cały, całe tygodnie, całe miesiące w roku, no to tak naprawdę wtedy ludzie znają się już na tej wąskiej swojej działce i wychowują takiego koniarza po prostu od A do Z.
Od pokoleń.
Natomiast taki mały organizm rozwijający się potrzebuje przygotowania, ale takiego wewnętrznego. I to, co teraz bardzo mocno promuje, to Adam Kszczot, który jest naszym wybitnym lekkoatletą i sam w swojej karierze widział to, że bardzo mocne przygotowanie, ale takie atletyczne przede wszystkim, czyli przygotowanie mocnego ciała. I czego byśmy nie wybrali, czy to będzie koń, czy to będzie lekkoatletyka, piłka nożna, tenis i tak dalej, i tak dalej, to taki organizm, który jest w pełni przygotowany i dobrze przygotowany, on będzie mógł odpowiedzialnie uprawiać każdą z tych dyscyplin i wtedy, jak już będziemy wychowani jako mocny człowiek, możemy iść w każdą ze stron i uprawiać ten sport czysto teoretycznie zdrowo.
Trochę przewrotnie zapytam cię, bo rozumiem z tego, że powiedziałeś, że im w młodszym wieku przygotujemy całe swoje ciało do aktywności fizycznej, tym lepiej. A twoja historia z końmi kiedy się zaczęła?
Moja historia z końmi jest bardzo, bardzo, bardzo śmieszna, bo ona jest wbrew pozorom dość świeża. Natomiast my rodzinnie, przez to, że moja żona złapała najpierw bakcyla, pociągnęła naszego syna i, i potem wciągnęli to w to mnie. Zaczęło się trochę od tego, że zaczęli do nas, do naszych gabinetów, do naszego, do naszego centrum sportowego zaglądać jeźdźcy. Na początku tacy jeźdźcy amatorzy, którzy gdzieś tam brną w tą karierę profesjonalną, no a potem na naszą salę Rehabilitacyjną dotarła Gosia Korycka i Jasiek Kamiński. No i tak od słowa do słowa, olimpiada, różne historie takie mocne, sportowe z najwyższego poziomu. Finalnie dotarliśmy na, na olimpiadę, na, na Wersal. Tam byliśmy razem z, właśnie z Gosią i z Jasiem i z naszymi jeźdźcami z kadry. E, tak się zachłysnęliśmy tym, że, że no, wsiąknęliśmy w to środowisko. No i, i od, od, od tego lata tak naprawdę zaczęliśmy aktywnie jeździć na koniach. E, jak dzieciaki połknęły bakcyla, no to i rodzice, jak jeden rodzic, to i drugi i, i tutaj to w to weszło. No i ja sam po sobie wiem, że siadając na konia zaczynają pracować zupełnie inne mięśnie niż te, do których jesteśmy przyzwyczajeni w takiej normalnej aktywności sportowej na co dzień, więc te przywodziciele, to co powiedziała nasza fizjo Klaudia Czerepa, która z Gosią pracuje, powiedziała, że nigdy nie miała takiego zawodnika czy sportowca, który miał, miał tak mocne przywodziciele jak Gosia, więc to jest coś unikalnego, czego, z czym nie spotykamy się tak do, do końca na co dzień. Więc każda z tych dyscyplin sportowych, z którą pracujemy, ma swoją specyfikę. Tak jak ma swoją specyfikę mocy, tak ma też swoją specyfikę urazów, do których jeźdźcy doznają.
Z tego rozumiem, że nawet jak już się jest dojrzałym człowiekiem i się zmienia dyscyplinę albo decyduje się na uprawianie, to nie jest za późno na to, żeby zadbać o swoją fizyczność.
Ja myślę, że idąc takim tokiem bardzo bazowym, czyli tego, co W H O tak naprawdę nam trochę narzuca, dbając o nasze zdrowie, czyli żeby uprawiać sport pięć razy w tygodniu po czterdzieści pięć minut, co w naszym toku życia wydaje się nie dla wszystkich realne do zrobienia. Bo czasami jak ja rozmawiam z pacjentami i mówię, że chociaż raz w tygodniu, żeby coś zrobić, no to niektórzy zagryzają zęby, bo jak jeszcze w ten intensywny tryb życia wcisnąć jeszcze aktywność sportową. Natomiast rzeczywiście to, to, to nie ma do końca takiej bariery. Myślę, że wszystko, co będzie progresywnie wprowadzane w życie, czy to będzie jazda konna, czy tenis, czy piłka nożna, z głową wprowadzane będziemy mogli właściwie u każdego zaimplementować.
A powiedz mi proszę, tak jak wspomniałeś na początku naszej rozmowy, takie są czasy, że w większości i dzieci, i dorośli siedzą. Czy w swoim zawodzie widzisz przez to coraz większą potrzebę i coraz więcej pacjentów, którzy do was trafiają?
Znaczy, myślę, że każde miejsce, które gdzieś generuje taką dobrą opiekę nad pacjentem, holistyczne to jest trochę słowo, które zostało nadużyte, natomiast taką kompleksową opiekę, która generuje szybką i efektywną poprawę, natomiast nie na zasadzie podania jakiejś chemii, która mhm. zbilansuje ten stan zapalny, który gdzieś tam w organizmie jest, ale edukację przede wszystkim ruchową, czyli mówiąc krótko, żeby kogoś natchnąć do tego, żeby chociaż pójść na basen, czy pójść na jogę, czy pójść w ogóle dalej w aktywność sportową, to to jest to, co będzie w tych miejscach, które mają na celu rzeczywiście zdrowie pacjenta. Nie? Więc takim miejscom raczej pracy nie brakuje, no bo świadomość też rośnie. To jest to, co te pytania, które ty zadałaś, że trzeba się przygotowywać do tego, żeby uprawiać sport. Więc przez takie rozmowy jak nasza, przez to, co się dzieje w social mediach, w ogóle w mediach, świadomość ludzi rośnie i też pacjenci przychodzą troszkę wcześniej niż kiedyś, szukając problemu, analizując go i zaordynowując różne perspektywy, które mają poprawić i przede wszystkim zapobiegać różnym kontuzjom.
Jeszcze wrócę na moment do tego, że zwróciłeś uwagę, że inne mięśnie działają podczas jazdy konnej. A powiedz, co cię najbardziej zafascynowało?
Znaczy, ja myślę, że, ja myślę, że jeździectwo to jest przede wszystkim kontakt z naturą i, i, i to jest żywioł. Jakby zwierzę jest żywiołem, natura jest żywiołem, czyli mamy dwa połączenia takie mm, kontaktu z, zarówno ze zwierzęciem, jak i z naturą, no bo raczej mnie przynajmniej taka idea przyświeca, że jazda konna to jest fajna perspektywa na wakacje, to jest fajna perspektywa na to, żeby wsiąść na konia i pojechać i coś pozwiedzać. Jest Patagonia, jest Australia, no jest wiele takich kierunków na świecie, które dają tak fantastyczne rzeczy do zrobienia, gdzie bez tej umiejętności jazdy konnej no byłoby ciężej albo byłoby może nie aż tak e, e, fajnie, żeby spędzić czas w niektórych miejscach na świecie. Więc moja wizja jest taka, nie wiem, czy wiele osób tak ma, ale ja, mnie się wydaje, że to jest fajny pomysł na, na spędzenie wolnego czasu.
I na koniec zawsze pytam moich gości o ich cele albo marzenia, jakie są twoje.
Ja myślę, że nie, ja myślę, że życie to jest takie, taki, taki fajny, fajny czas, który dostajemy unikalny, że trzeba gdzieś wypośrodkować to wszystko, no bo nie da się być i dobrym tatą, i dobrym mężem, i jeszcze fantastycznym lekarzem.
Zawodowo, prywatnie?
No pewnie można fanatycznie pójść w którąś ze stron, natomiast no, idealnie byłoby to wypośrodkować, więc chyba marzenie jest takie, żeby wypośrodkować te wszystkie trzy światy i, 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 i spełniać marzenia, i spełniać marzenia swoich dzieci najbliższych, żeby, żeby to po prostu szło do przodu. Natomiast faktycznie takim, takim marzeniem na to jest, żeby znaleźć środek i jeszcze potrafić w tej intensywności pracy zadbać o siebie i zadbać o swoje zdrowie. I tego wszystkim życzę, bo to jest trudne.
W związku z tym pan doktor stwierdził, że będzie świetnym lekarzem, a prywatnie będzie spędzał czas z rodziną na koniach.
Taki jest plan.
<laughs> Bardzo serdecznie ci dziękuję za rozmowę i reasumując, zachęcamy do tego, żeby się przygotowywać, edukować i w ostateczności, jak tylko się pojawi sygnał, odwiedzać lekarza, żeby zapobiegać różnym.
Dziękuję bardzo. Szukać pomocy specjalistów, natomiast biorąc pod uwagę to, co wiemy aktualnie, przygotowanie fizyczne, przygotowanie siłowe do uprawiania sportu jest jedną z kluczowych elementów zdrowego uprawiania sportu.
Bardzo serdecznie ci dziękuję za rozmowę.
Dziękuję.
I dziękuję również Państwu i mam nadzieję, że zachęceni tym mimo jesiennej pogody wybierzecie się Państwo do stajni albo przynajmniej na wyścigi konne, żeby obejrzeć. Dziękuję. Do zobaczenia.